Hejo, hejo, hejo! Dzisiaj obejrzymy inscenizację bitwy pod Grunwaldem piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. Chodźcie z nami!
W przodku stał hufiec złożony z najdzielniejszych rycerzy ziemi łęczyckiej. Tuż za nimi rycerstwo Mazowsza, pod trzepocącymi na wietrze orłami i żmijcami oraz hufce Podola, mające za herb roześmianą twarz słońca. Nieopodal łucznicy Mikołaja Traby z Wiślicza. Naprzeciw powiewały chorągwie Krzyżaków i ich sprzymierzeńców, Komturstwa i miasta Gdańska oraz miasta Braniewa. Nad nimi dominowała chorągiew zakonu krzyżackiego, którą prowadził marszałek Prus Fryderyk Wallenrod oraz chorągiew księcia szczecińskiego Kazimierza Piątego. Chorągwie jak skała stoczona z góry, spadając, coraz większego pędu nabiera. Tak i one z kroku przeszły w rysią, potem w cwał. I szły straszne, niepohamowane, jako lawina, która musi zetrzeć i zdruzgotać wszystko przed sobą. Polacy odrzucili Krzyżaków, w tył jęli ich spychać. Ci z rycerzy krzyżackich, którzy już pod Wilnem zaznali bitew z Polakami, wiedzieli, jaki to nieużyty i natarczywy jest lud. Krzyżaków i gości zagranicznych ogarnęło zrazu podobne do strachu zdumienie. Niejeden też wstrzymywał się mimowoli przed walką. Spoglądał przed się niepewnie i nim się namyślił, co czynić, ginął pod ciosem polskiej prawicy.
W tej chwili szeregi wojsk sprzymierzonych czekały. Nowe chorągwie korony w bój ruszyły. Nie takiej siły i hartu ducha krzyżacy się spodziewali. Wojsko polskie-litewskie z zaciekłością i nienawiścią parło do przodu. Jeszcze łucznicy marsz ów zatrzymać chcieli. Raz po raz zasypywali strzałami ze swych łuków nacierających wojów. Jednako rycerze nie ugięli się pod gradem strzał. Widok przybliżających się szeregów krzyżackich wzmagał chęć odpłacenia krzywd, niezabliźnionych ran odwiecznemu wrogowi. Tu pod oczyma króla kwiat rycerstwa polskiego stawił czoło najprzedniejszemu z całej Europy zebranemu rycerstwu i dotrzymywał mu placu boju, cześć czyniąc swoim znakom. Równie jak grad sypie się niemiłosiernie z miedzianej chmury na łan żyta, tak gęsto sypały się ciosy okrutne. I biły. Biły miecze, biły okrze, biły bez tchu i miłosierdzia. Dźwięczały jak w kuźniach żelazne blachy. Śmierć gasiła niby wicher żywoty. Jęki rwały się z piersi, gasły oczy, a zbielałe młodzieńcze głowy pogrążały się w noc wiekuistą. Okropna bitwa rozgrywała się na całej linii. Ziemia spłynęła potokami krwi. Zachmurzyło się niebo i odezwały się głuche grzmoty, jakby sam Bóg chciał mieszać się między walczących. A wtem stało się coś przerażającego, co dech w piersiach rycerzy mogło odebrać. Oto krzyżacy zaatakowali chorążego Marcina z Wrocimowic, trzymającego wielką, świętą dla wszystkich wojsk chorągiew krakowską z orłem w koronie.
Leżący na ziemi krzyżak rozpruł nożem brzuch konia. Rumak i jeździec zachwiali się nagle, a wraz z nimi zachwiała się chorągiew. W jednej chwili żelazne ramiona wyciągnęły się po nią. Zdało im się, że to koniec, że strach i popłoch ogarną teraz Polaków. Ale oto właśnie czekał ich straszny i krwawy zawód. Polacy rzucili się jak lwy rozżarte. Burza rozpętała się koło chorągwi. Ludzie zbili się w jeden wir potworny. Królewska murem wysunęła się naprzód, aby pana piersiami zasłonić. Widok krzyżaków dreszczem mógł przejąć najodważniejsze serca. Był to bowiem sam kwiat i wybór rycerstwa. Sam wielki mistrz jechał przed nimi w białym, szerokim płaszczu. Jego celem były jednak siły główne Polaków. Nie chcąc rezygnować z zaskoczenia, wielki mistrz pozostawił niewielki oddział w spokoju, nie wiedząc, że obok samego króla przejechał. Krzyżacy, obaczywszy przed sobą chorągwie polskie, szykujące się do walki, uderzyli z sił całych. Wbili się w polskie hufce, w pył chcąc rozbić polską potęgę.
Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. Pa, pa!